W dzisiejszym filmie chciałabym Wam odpowiedzieć na pytanie, co to jest Candida. Bożenna Jerwan z tej strony, witam serdecznie. Grzyby to śmieciarka naszego organizmu. Candida mieszka w każdym z nas. Candida jest pożytecznym drożdżakiem, dlatego że wspiera nasz organizm właśnie szczególnie wtedy, gdy we krwi zbyt długo utrzymuje się wysokie stężenie cukru. Dlatego, że Candida żywi się cukrem i ratuje nas w ten sposób przed konsekwencjami wywołanymi nadmiarem cukru. Jej funkcją jest wchłonąć cukier, a następnie opuścić krwiobieg. Jeśli jednak jesz zbyt dużo tłuszczów, to wtedy powstaje w Twoim organizmie środowisko, aby, kan- aby Candida zadomowiła się we krwi i wtedy jej takie niewinne oblicze się bardzo zmienia. Nadmiar tłuszczu w pożywieniu spowalnia procesy metaboliczne, jest bowiem lepki. Ta klejąca powłoka pokrywa wszystko w naszym ciele, tak jak olej trudno jest zmyć z rąk. Tak samo tutaj trudno ten olej, ten, ten tłuszcz usunąć. Zbyt duża ilość tłuszczu spowolni pracę naszych organów, między innymi pracę trzustki, a przecież trzustka, jeżeli nie dostarczy odpowiedniej ilości insuliny, żeby obniżyć poziom cukru we krwi, to wtedy zaczynamy mieć duży problem ze zdrowiem. W takiej sytuacji drożdżaki namnażają się i zjadają nadwyżkę cukru. I to jest wspaniała wiadomość. Skuteczna Candida zabiera pożywienie gorszym szkodnikom. Te gorsze szkodniki to są bakterie, wirusy, grzyby i pleśnie, które żywią się zjełczałym tłuszczem oraz lekami i antybiotykami. Problem pojawia się wtedy, gdy z powodu zbyt dużej ilości tłuszczów następuje wzrost poziomu cukru we krwi przy każdym spożyciu węglowodanów. No, węglowodanami na pewno są wszelkie przekąski, które staramy się zjadać w ciągu dnia, jeżeli jesteśmy głodni, a nie mamy jeszcze na przykład po, w tej chwili, możemy jeszcze zjeść w tej chwili obiadu, w tym momencie. Szczególnie wszelkiego rodzaju ciastka, bo przecież do upieczenia ciasta zawsze używa się tłuszczu i cukru, czyli problem jest podwójny. I wtedy właśnie następuje przerost kandidy, czyli następuje przemiana wypasionego drożdżaka w grzyb. Powstaje tak zwana candida systemowa. Jako grzyb zagnieżdża się na stałe w naszym organizmie i my stajemy się wtedy żywicielem tego grzyba. Objawy grzybicze, jakie mogą być objawy grzybicze? To przede wszystkim na przykład chroniczne zapalenia dróg, dróg rodnych, biały nalot na języku, na migdałach, chroniczne problemy ze skórą, te pojawiające te nagminne takie stany trądzikowe przewlekłe, które widać u młodzieży bardzo często, atopowe zapalenia skóry, łuszczyca. Są również objawy ukryte.
Że duży apetyt na słodycze, na produkty mączne. No chce nam się jeść, ale apetyt, ale za, co nam się chce jeść? Nie zjemy sobie w tym momencie obiadu, ale mogę sobie kupić coś słodkiego albo jakąś bułeczkę, prawda? Nawet ciastko owsiane jest niebezpieczne w tym momencie. Skóra nasza jest przesuszona. Używamy różnych środków nawilżających, okazuje się, że to nie działa. Zmiany skórne, grzybica paznokci. Tutaj podejrzewam, że bardziej grzybica paznokci niszczy, niszczy nasze paznokcie niż na przykład hybryda czy, czy, czy te żelowe manikiry. Podjadanie między posiłkami, to chyba wiele osób na to cierpi. Ciągle chodzą głodni, ciągle coś muszą, ciągle ta lodówka chodzi w tej z powrotem, tak? Albo ciągle muszą kupić coś słodkiego i sobie przekąsić. Tendencje do migren, a nawet nieregularne miesiączki. Wobec tego powstaje pytanie, co robić, aby pozbyć się tej przyrośniętej kandidy. W początkowym stadium sprawa jest prosta. Po prostu wystarczy zmiana odżywienia, przede wszystkim ograniczenie tłuszczów w diecie, nawet na kilka lat. Bo my pewnie przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że kotleta schabowego smażymy na smalcu i to nie, niekoniecznie to jest akurat tak całkiem dobre. Może lepiej jednak ten, ten, ten schabowy sobie poddusić na, na wodzie, na, czy upiec go po prostu, ten schab. Powinniśmy unikać produktów skrobiowe, produktów skrobiowych, no szczególnie jeśli produkt skrobiowy to przede wszystkim ziemniaki, prawda? Ziemniaki są poza tym tak zwanym psiankowym warzywem i one nie są wcale dobre dla naszych jelit. Poza tym nie możemy, powinniśmy ograniczyć pszenicę, kukurydzę, które są ulubionym pokarmem grzybów. Pszenica i kukurydza, na ten temat zapraszam do obejrzenia filmu na temat zmodyfikowanej pszenicy, jakie szkody wywołuje w naszym organizmie. Przede wszystkim pszenica powoduje podniesienie poziomu cukru w naszym organizmie bardziej niż cukier. A płatki owsiane, które są tak często polecane przez dietetyków, nie zawierają może glutenu, ale zawierają amylopektynę, czyli taki składnik, który jeszcze bardziej podnosi poziom cukru we krwi w naszym organizmie niż pszenica, niż i cukier razem wzięte. Jeżeli nastąpi przyrost kandidy, to również najprawdopodobniej uaktywnią się inne patogeny w naszym organizmie. Pasożyty, które lubią towarzystwo grzybów, takie na przykład czy bakterie ze szczepu streptokoków, a przecież one stanowią tą drugą linię obrony naszego organizmu przed jeszcze gorszymi patogenami. Powstają stany zapalne, a to wynika z naszego odżywiania. Jemy bowiem co popadnie, zakwaszamy nasz organizm, jesteśmy chronicznie odwodnieni, mimo to, że nieraz pijemy tej wody sporo, nie mamy ochoty na ruch, na, na świeżym powietrzu, wieczorem siadamy sobie przed telewizorem i obżeramy się, przepraszam, <laughs> objadamy się słodkimi przekąskami, oczywiście na bazie pszenicy, a potem po prostu źle śpimy.
Pasożyty są wszędzie, na naszej skórze i w powietrzu, więc nie unikniemy ich. Kontaktu z nich, uniknięcie kontaktu z nimi jest niemożliwe. Jeżeli, dlaczego, skąd się pojawiają na skórze? Bardzo często z tego powodu, że kąpiemy się w różnych zbiornikach wodnych, no przecież w stawach czy w jeziorach nie dodaje się chloru do wody i one występują pod skórą bezpośrednio, te pasożyty. Jest dobra wiadomość, możemy zadbać o czystość i dobrostan naszego organizmu przez prawidłowe odżywianie. Możemy zadbać o alkalizację, chociażby pijąc przez cały dzień, popijając wodę z sokiem cytrynowym, czy wodę na przykład z dodatkiem kwasu burakowego, który sam sobie, sami możemy sobie zrobić, a patogeny nie lubią takiego środowiska. O grzybie Candida trzeba po prostu wiedzieć, ale nie trzeba się nim martwić na zapas. Dlatego, że skutki jego działania są do naprawienia. Jeśli odstawimy pszenicę i nabiał, ja wiem, że to nie jest proste, ja sama to zrobiłam, mówię o tym w poprzednich moich filmach, nie jem pszenicy od trzech lat i doskonale mój organizm zaczął doskonale funkcjonować zupełnie inaczej niż wcześniej. Jeżeli natomiast nie odstawicie pszenicy i cukru, to, to pojawią się nowe wyzwalacze, bo szczeliny w jelitach się powiększają, następuje rozszczelnienie jelit i one umożliwiają cząsteczkom, niestrawionym cząsteczkom naszego tego pożywienia, które zjedliśmy, na przedostawanie się do krwiobiegu. Gdy raz nastąpi taka reakcja alergiczna, będzie ona powtarzać za, będzie ona powracać za każdym razem, gdy zjesz konkretny pokarm. W przypadku tak dużej inwazji kandidy, grzybów i pasożytów warto wtedy skorzystać z pomocy dobrego dietetyka. Są skuteczne preparaty na kandidę. Jeśli wybierzesz się do dietetyka, ja polecam panią z Lublina. Kontakt do niej y, umieszczam pod filmem w opisie. Ta pani jest bardzo skuteczna, nietuzinkowa. A jeżeli chodzi o to, żeby zbadać kandidę, to niestety y, sposoby, które y, są oferowane przez medycynę, nie dają takiego rezultatu. Polecam z kolei biorezonans. Też polecam biorezonans w Lublinie, dane do kontaktu pod filmem. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.